Cześć. Dzisiaj będzie tak trochę vlogowo, ponieważ miałem wypadek na budowie. No. Mianowicie sobie kręciłem tutaj regipsy i tak dalej. No i strzelił mi kręgosłup. Niestety. Jeszcze, dlaczego mężczyźni żyją krócej niż kobiety? Ja wam tak pokażę. Właśnie tu miałem wypadek. Ale nie spadłem tam. Pokonał mnie ten bloczek, ten całe 20 kilo jakoś źle chwyciłem i po prostu nagle mnie zgięło. <clears throat> Także trzeba na siebie uważać. Jestem na lekach, także jest w miarę dobrze. Ale lecę na masaż, zobaczymy, może mi ktoś coś tam ustawia, nastawia i tak dalej. Na razie muszę pokonać schody, zejść. No i niestety, no zobaczymy. Na razie jest bardzo kiepsko i mam nadzieję, że to nic poważnego. I sobie tak wymyśliłem, że vlogowo z wami się z tym podzielę. Zobaczymy, jaki to będzie miało odzew, czy wam się podoba, takie pogadanki się wam podobają, czy nie. No, jakąś taką interakcję z widzami zapoczątkuję. Także odcinek o niczym. Jadę się masować. Wam pokażę, bo taką płytę na skosie samemu naprawdę nie mam problemu, żeby zamontować, tak? Wiecie, co to jest do tego potrzebne? Oła, chwyciło mnie ból kręgosłupa. Sobie tutaj tak podstawię. Słuchajcie, do tego tam potrzebna jest, tam jest taka deska przymocowana. Tak? Nie wiem, mam nadzieję, że widać. Wkładam sobie tam płytę i potem ją unoszę do góry i tutaj się odsunę. I taką podporą podpieram sobie w ten sposób tu, tak, tą płytę. I potem od jednej albo od drugiej strony zaczynam kręcić po kolei na każdy stelaż. I później już ta podpórka nie jest potrzebna i płyta się trzyma. Także zobaczcie, w miarę czysto, bardzo fajnie to wychodzi. Także żadna straszna robota, ale trzeba uważać na podnoszenie bloczków. Dobra, spadam. Dobra, mojego vloga dzisiejszego ciąg dalszy. Słuchajcie, jestem po masażu. Nowonarodzony. Kurde, nie mogłem wyjść z samochodu. Jak przyszedłem tam do pana, to powiedział, że kiepsko, tak dalej. Ale powiem szczerze, że kurde, tak mi pomogło. Kurde, to jest trochę nas otrzęsie, bo dziury są. Tak mi pomogło, że no czuję się o wiele lepiej. Pewnie to też sprawa jakichś tam środków przeciwbólowych, ale każda dziura taka, jak jechałem w tamtą stronę, to odczuwałem 100 razy gorzej. Także kręgosłup wróci do normy i będzie dobrze, mam nadzieję. <clears throat> Na odcinku lędźwiowym mi to pykło, pyknęło i Na szczęście wszystko ok. Okazało się, że to jakieś tam naciągnięcie, coś tam tego. Stan zapalny mógł się mały zrobić. Mam się posiłkować jakimiś tam lekami przeciwbólowymi, czymś takim, ale będzie dobrze. Ja czuję już znaczną różnicę. No i chociaż jeszcze chwyta mnie czasami. No i co najważniejsze, to podobno ćwiczyć, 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 jeszcze raz ćwiczyć. Także trzeba będzie troszkę się poruszać oprócz budowy. No, a ja sobie chyba za mocno dałem, bo i coś tam łopatą w tym błocie robiłem i przenosiłem jakieś ciężkie rzeczy, później na drugi dzień znowu jakieś ciężkie rzeczy i przenoszenie w jakichś takich dziwnych pozycjach. No i ten jeden skubany bloczek mnie wziął i po prostu pokonał. Dziwna sprawa, no ale tak było. Także wszystko dobrze, wszystko ok. No, dajcie znać, czy taka forma jakiejś interakcji też was interesuje, czy to jest okantyłka, takie moje gadanie. Czekajcie, muszę się skupić. No i jak jesteście zainteresowani i wam się podobało, to proszę o łapki i no i subskrybujcie, tak? Może coś tam ciekawego się dowiecie czasami z technicznych rzeczy, może coś czymś, akurat czym się dzielę, to wykorzystacie u siebie. Dobra, nie przeginam, nie przedłużam <clears throat> i jak coś, to do zobaczenia następnym razem. Na razie, hej!